Jak zrobić, żeby muzyka się wyciszała? Na koniec. Final Cut Pro. Na pewno już zauważyłaś i zauważyłeś, że filmy, które oglądamy na YouTubie, jak mają muzykę, no to nie kończą się tak drastycznie, jest ciachnięcie i koniec muzyki, tylko zazwyczaj się wyciszają, czyli jest łagodne wyciszenie tej muzyki z jej normalnego poziomu głośności do nicości. I tak samo jest z przodu filmu, czyli muzyka narasta, tak? Czyli od poziomu zero, czyli jej nie słychać, do poziomu jakiegoś tam. I teraz Ci pokażę, jak to zrobić w programie montażowym.
Tup, tup, tup. Iha!
Cześć, ja nazywam się Honorata, jestem autorką tego kanału. Tutaj robię poradniki o filmowaniu i montażu, a normalnie na co dzień współpracuję z firmami i markami i pomagam im rozwijać się w sieci poprzez wideo, czyli jak tworzyć lepsze, ładniejsze wideo do sieci. Dobra, jestem w Final Cut Pro i teraz włączę odtwarzanie. Muzyka zaczyna się twardo, tak od razu. I tak samo się kończy. Chciałabym, aby jej wejście było od poziomu bardzo cichego do poziomu już tutaj pełnej głośności, tutaj zero decybeli. I tak samo, żeby było w tyle. Należy tutaj odpowiednio przybliżyć sobie oś czasu i kursorem najechać na krawędź początkową tego utworu dźwiękowego, bo tutaj w tym miejscu jest taki mały dzynks, taka mała kropeczka. Jak na nią najadę kursorem, no to mój kursor zamienia się w dwie strzałki skierowane w prawą i w lewą stronę. Wystarczy, że je przeciągnę i utworzyłam moje przejście. To, co jest takie ciemne, to jest wyciszone. I w tym momencie moja muzyka narasta. To samo mogę zrobić z tyłu. Chwytam i przeciągam. Teraz włączę odtwarzanie. Muzyka się wycisza. A po kliknięciu w ten dzynks, w tą kropeczkę, prawym przyciskiem myszy mogę sobie wybrać styl tej pochyłej. Na przykład moim ulubionym jest S-curve. Wtedy to wygląda w ten sposób. Tutaj są różne formy w zależności od tego, jakie Ci będą potrzebne. Żeby wyłączyć te wyciszenia, wystarczy, że kuleczki przeciągniemy na początek ujęcia, klipu, czy tam ścieżki dźwiękowej, no i na koniec. Im dłuższe są te pochyłe, czyli im dalej jest punkt od swojej krawędzi, tym dłużej będzie trwało to wyciszenie. Teraz jest super krótkie, a teraz jest super długie. A jeżeli chcesz przejść przez błyskawiczny kurs pracy w Final Cut Pro, to kliknij w ten film.